Witam serdecznie, drogie wodniki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przynoszą dla Was na ten tydzień. Co też karciochy chcą Wam przekazać. Co dla naszych wodników. Ojoj. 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 Kochani, wiele jest po stratach osób bliskich, po stratach czegoś czy pracy, po czymś, co bardzo ciężko przeżyłyście. Bardzo ciężko zostało przeżyte, przeżyte przez wodniki, niesamowicie mocno, ale chcę Wam powiedzieć, że bardzo ładnie się podniesiecie, bo to jest takie podnoszenie się, to jest takie dobra, straciłem, straciłam, ktoś odszedł. Być może, być może są to sprawy urzędowe, bo to mogą być i urzędowe, mogą być tu prywatne. Natomiast ja myślę, że przez ten tydzień, kochani, poobserwujcie siebie, poobserwujcie siebie, bo to jest tak jakby coś, coś jednocześnie, to tak jakby dosyć. Trzeba z tego wyjść, bo to już się rozlało, tego nie ma, te, tego kogoś nie ma, tego czegoś nie ma, czy pracy nie ma. Jeżeli praca, to przychodzi, przychodzi lub wyjeżdżacie do pracy, lub praca z podróży, lub coś do podpisania z podróży, ale będzie siła do podniesienia się. Poobserwujcie siebie, poobserwujcie siebie, poobserwujcie otoczenie, bo prawda jest przy was, prawda jest wasza, prawda jest naprawdę bardzo, to znaczy tak jakby będziecie szły zgodnie z prawdą, ale nie idźcie na ura, nie, nie walcie głową w mur, tylko przyglądajcie się pewnym rzeczom i dopiero wtedy w danym momencie ataku, znaczy atakujcie, po prostu przy, dopiero wtedy działajcie, tak, bo tutaj jest, kończy się tydzień bardzo dobrze. Poza tym odkrywa się jakaś tajemnica. Dla tych, które nie miały tego, co, o czym mówię w zeszłym tygodniu, to w tym tygodniu, drogie wodniczki, odkrywa się jakaś tajemnica. Odkrywa się tajemnica, która powoduje, że boicie się jak diabli czegoś. Czegoś, kogoś, sytuacji, zdarzeń, nie wiem o co chodzi, ale nie ma tutaj strachu, bo tak, dla was nie ma straty, nie odchodzicie, nie schodzicie, nie, nie, nic się z wami nie zadziewa fizycznie, tak? Natomiast coś się odkrywa, coś się odkrywa, nie będzie z tego tytułu zubożenia, ale trzeba będzie się pokopywać i trzeba będzie spojrzeć na problem zupełnie z innej perspektywy. Kolejny znak, w którym się pokazuje czwórka mieczy. Więc chcę Wam powiedzieć, że uwaga na to, co podpisujecie w tym tygodniu. Przede wszystkim, bo tu mi się pokazuje, tu jest wieża i tu jest trójka mieczy, przy podpisie, tak? Przy podpisie, przy pieniążkach, w szczególności w podróży, znaczy tak powiem tak, dla tych, którzy nie wiem, czy wyjeżdżają do pracy, którzy chcą wyjechać do pracy, lub może się okazać, że tej pracy w tym tygodniu dla tych, którzy chcą wyjechać, nie będzie, moi drodzy. Ogrom wiadomości, ogrom zdarzeń, ogrom zdarzeń u wodników, u wielu wodników w tym tygodniu.
Powiem tak, karty są ciężkie, bo energia jest ciężka, ale powiem tak, pięknie, bo to jest pięknie, bo tutaj rzadko kiedy jest tak, jeżeli jest taki układ kart, a jest to ciężki układ kart, pokazuje się, jak się pokazuje siła, pokazuje się rydwan, czyli zbieram swoje siły, potrafię z tego wyjść, ja potrafię to ze sobą połączyć, odkryw, nawet jak odkrywa się jakaś tajemnica i ja spisuję siebie, tak ja spisuję siebie, jeszcze nie wiem, co się wydarzy, ale wiem, że nie będzie zubożenia, nie będzie zubożenia, przy, wiem, że będę musiał się, będę musiała się obronić, tak, będę musiała spojrzeć na pewne rzeczy, być może poczekać, będę musiał poczekać, ale wchodzicie później w piękne podłoże, w siódemkę, słuchajcie, w siódemkę denarów i w króla denarów, czyli tak naprawdę nic złego się nie wydarzy, po prostu nie taki, nie taki y, diabeł straszny, jak go malują, tak, także powiem Wam szczerze, że przyjmijcie, przyjmijcie to, co przyjdzie do Was w tym tygodniu, przyjmijcie z siłą, z siłą taką, że na zasadzie, że to nie jest do końca tak, jakby się wydawać mogło. To nie jest koniec świata. Tutaj nie będzie czegoś, co zakładacie, co się w pierwszej wizji pokaże. Nie będzie tego. Owszem, będzie natłok zdarzeń. Myślę, że wiele, ja myślę, że wiele wodników coś odczuwa, bo to jest odczuwanie, słuchajcie, już od jakiegoś czasu. To jest takie odczuwanie, przeczucie, odczuwanie. I tak jakby było takie boom i nagle mówicie, o matko, jaka strata. Nie będzie tej straty, bo tu jest siła, tu jest prawda, tutaj już macie później piękne karty, zogniskowanie swojej siły, rydwan to jest, wiecie, ogniskowanie, tak, być może, być może chodzi o małżeństwa, być może chodzi o partnerstwo, ale może chodzić o pracę, a być może chodzi o cały wasz byt, tak niejako, bo to są, to są karty czyszczące. Ja bym powiedziała, że to, to są karty czyszczące, ale wasze podejście uważam, że będzie bardzo fajne. Pamiętajcie, macie kartę siły, macie kartę rycerza mieczy, macie kartę rydwanu, czyli idziecie, spinacie się, te energie się nie rozbijają, one się w tym wypadku spinają, to jest takie złapanie, po prostu jak huragan. Ja myślę, że pewne rzeczy, pewne rzeczy, które się zadzieją w tym tygodniu, to prze-, przelecicie po tym wszystkim jak, dosłownie jak huragan. Pewne rzeczy, po, wszystko, co będzie niepotrzebne, poodwalacie, wszystko, co będzie potrzebne do życia, do bytowania, do działania dalszego, pójdziecie zgodnie z prawdą, ale pójdziecie jak wichura i, i myślę, że wszystkie niepowodzenia, a troszeczkę może się ich tutaj zdarzyć, bo są tu jakieś szczególności, nie wiem, emocjonalne, tak coś tam się za-, coś tam się zadzieje u Was, drogie wodniczki, w tym tygodniu. No nie zawsze będzie pięknie, tak? Ale jest nowa siła, nowa siła na spisywanie tego, na spisywanie tego, co tworzycie. I później będzie, dojdziecie, słuchajcie, dojdziecie po małym okupywaniu, po takim spojrzeniu, nie będzie zubożenia i dojdziecie do stabilizacji. Czyli to są piękne karty. Wy to wiecie, tylko że to będziecie musieli uaktywnić w tym, znaczy tak pokazują karta, czy tak będzie, drodzy Państwo, to To tylko, to tylko wydaje mi się gdzieś tam góra wie, jak są pospleta, jak są posplatane. To jest jedna niteczka, to jest od tego zdarzenia, to jest jedna niteczka z miliardów niteczek, które mogą się wydarzyć, a wcale nie muszą, tak, ale zostaje jakaś odkryta tajemnica i być może ta tajemnica, która się odkryje, będzie miała wpływ, nie bardzo mocny wpływ na Was, na to, co się wydarzy w tym tygodniu. Ja myślę, że nie tylko w tym tygodniu, bo to jest na przestrzeni ośmiu miesięcy, ale, ale są to karty karmiczne, które trzeba przerobić, przejść i Wy to bardzo ładnie, słuchajcie, bardzo ładnie to przejdziecie. Jeżeli chodzi o zdrówko, to idą jakieś wiadomości. Być może, być może, powiem tak, bardziej jest to uzależnione od kogoś z trygonu powietrza. Być może chodzi o trygon powietrza, być może spisujecie trygon powietrza, został spisany w jakiś sposób, no, no nie wiem, ale tutaj jest takie, czy te pożegnanie właśnie gdzieś tam, ale, ale to jest tak jakby, no jest to z wyroków boskich, tak, coś tam, coś tam się może zadzieć. Natomiast jest tak, że myślałyście, że to jest już koniec dla was, że to jest, że to jest koniec, że wiele osób dowiaduje się o tym, nie wiem, czy jest to jakiś tam chodzący do tyłu, tak i tak dalej, ale wydaje mi się, że tutaj jest właśnie siła, tu jest zwarcie się, nie widzę zejścia, dla was nie widzę odejścia. Nawet jeżeli byście, nie wiem, jest tu strata jakiegoś organu, tak, bo to jest wycięcie, może być wycięcie, to jest bardzo szybka rekonwalescencja, bo jest ta siła, jest ten rydwan, tutaj jest takie, kurde, jest ta stabilizacja, jest takie spisywanie siebie na nowo. Widzę tak, widzę w jakimś nieszczęściu, widzę olbrzymią siłę, olbrzymią siłę, która prowadzi was na wyżyny. To jest tak jakby z totalnego dołu gdzieś tam wejście na bardzo, bardzo wysoko, naprawdę dojście do bardzo wysokiej góry i stanięcie na wierzchołku i hura, osiągnąłem, osiągnęłam coś, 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 co było bardzo ciężkie, a jednak się udało. Także tak to widzę, moje drogie wodniczki. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Do kolejnego czytania. Buziaczki, hej.